Jak wspaniale musiało pachnieć w Twoim warsztacie, święty Józefie, zapachem świeżego drewna, na stole kolorowe wióry, a pośrodku warsztatu Jezus, uśmiechnięty, zachwycony, że jest z Tobą szczęśliwy, że może się od Ciebie uczyć. Uczyłeś bowiem nieskalaną mądrość. Wykonałeś pracę rzemieślnika świata. Bóg jest ciekawy wszystkiego. Pasjonuje się nami. Dobry, święty Józefie, naucz nas rozmawiać z Bogiem o naszej pracy. Z Jego pomocą daj nam czynić piękne rzeczy, aby był szczęśliwy i uśmiechnięty, tak samo jak w Nazarecie.
Co za doskonały warsztat. Wszystko na swoim miejscu. Każda praca wykonywana z miłością. Święty Józefie, Twoje dzieło jest tak bardzo Boże, że poprzez Twoją pracę objawia się Ojciec. Ciągle martwimy się trudnościami w pracy lub niskimi zarobkami. Ty nauczyłeś nas pracować jako nieużyteczni słudzy. Jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. Co za radość być ramionami Pana w budowaniu i Jego rękami w dzieleniu się. Święty Józefie, w naszych zmartwieniach związanych z pracą zachowaj w nas spokój, którego uczymy się, obserwując, jak pracujesz w swoim warsztacie.
Każdego ranka człowiek wychodzi do swojej pracy, do trudu swojego, aż do wieczora. Tak więc cieśla Józef, a razem z nim Jezus, pracowali nad dziełem mądrości. Oto człowiek i Bóg pracują razem w milczeniu. Syn Boży podziwiał niezwykłego rzemieślnika.
I napełniłem go Duchem Bożym, mądrością i rozumem i umiejętnością wykonywania wszelkiego rodzaju prac, pomysłowością w pracach w złocie, w srebrze, w brązie i w rzeźbieniu kamieni do oprawy, i w rzeźbieniu drzewa oraz wykonywaniu różnych dzieł, aby zbudował dom w Nazarecie, nowy namiot spotkania. Z kolei pokorny cieśla wznosił oczy do nieba w modlitwie, chwaląc Boga za dzieło jego palców. W warsztacie świętego Józefa każdy człowiek odkrywa na nowo, jak praca czyni go podobnym do Ojca Niebieskiego i jak wiele Bóg uczynił dla człowieka.
Zawsze zaczynaj od nowa, w ciszy i w zaufaniu. Zawsze tak pracuj, aby Jezus mógł w Tobie zamieszkać. Święty Józefie, naucz nas każdego ranka zaczynać na nowo i każdego dnia czyń nasze serca gościnnym miejscem dla Maryi i dla Dzieciątka.
Nie brakuje obrazów przedstawiających Jezusa w warsztacie, przy stole, razem z Ojcem. Ciekawe oczy dziecka widzą w każdym geście Józefa zamiłowanie do dobrej pracy i gorliwość w budowaniu królestwa. Święty Józef przekazał swojemu synowi nie tylko kunszt rzemieślniczy, ale przede wszystkim usposobienie serca, dzięki któremu błogosławił Pan, Bóg Twój, w każdej pracy Twych rąk, której się podejmiesz.
W ten sposób Jezus, cieśla, syn cieśli, ujawnia swoją tożsamość, przedstawiając się zarówno jako pasterz, winiarz, lekarz, jak i siewca. I porównuje dzieło apostolatu swoich uczniów do pracy żniwiarzy i rybaków, bez względu na zawód, jaki wykonujemy. Warsztat w Nazarecie uczy nas, jak wykonywać swoją pracę z miłością. Święty Józefie, uczyń mnie rzemieślnikiem Królestwa Bożego.
Praca Józefa jawi się nam tu zatem w swojej wyjątkowości. Zanim Jezus stanął przy swoim warsztacie pracy, święty patriarcha już współpracował w planie Bożym, uświęcając go swoją pracą i przygotowując zbawienie. Potem Wraz z synem święty Józef uświęcił pracę, uczestnicząc w dziele odkupienia. Każdego dnia przyłączaj się podczas pracy do Jezusa i Józefa w ciszy Nazaretu, gdzie zbawienie świata już działa.
Wszystko, co rośnie, wzrasta w ciszy. Czy święty Józef, którego tożsamość i misja mają się rozwijać, mógłby być kimś innym niż człowiekiem milczenia?
Święty Józefie, strażniku milczenia, byłeś nazywany małomównym. Być może jednym ze sposobów usprawiedliwienia naszego dystansu jest wymówka. Czyż można nawiązać kontakt z milczącym człowiekiem? Ale człowiek o cichym sercu z radością przyjmuje każde prawdziwe słowo. Po prostu porozmawiaj, aby się z nim zbliżyć. Święty Józefie, naucz mnie milczeć. Niech każdy z moich braci odczuje akceptację i wysłuchanie, które pogłębią komunię dzieci Bożych.
Ktokolwiek praktykuje posłuszeństwo, doświadcza tego, co to jest wyrzeczenie, rozeznanie, czystość. Waży sens służby, która w żadnym wypadku nie pozwala na wycofanie się. Smakuje wolność, którą człowiek otwiera na wszystko, cokolwiek Bóg postanowi. Przyjąć Maryję do swego domu lub zabrać dziecko i jego matkę. Święty Józefie, nauczający Chrystusa w życiu i w śmierci, naucz mnie słuchać w ciszy, naucz mnie, jakie miejsce w życiu duchowym mają moje osobiste plany i opinie. Ukaż mi, jaką moc posłuszeństwa wyrzeka się swoich planów.
Z jednej strony mamy kult świętego Józefa, dla niektórych prawie nieznanego. Z drugiej strony mamy pobożność maryjną, oczywistą dla wszystkich. Milczenie Józefa uczy nas prostej prawdy. Kto kocha, ten słucha. Osoba, która nie potrafi trzymać języka za zębami, nie wiadomo jak kochać. Wiemy, że święty Józef nie powtarza się po kilka razy. Miłość Józefa została zbudowana na wspólnocie milczenia.
Milczenie świętego Józefa zaprasza, by trzymać wartę przy bramie swoich warg. Samokontrola jest ważna. Jest on człowiekiem czynu, którego dyskrecja przypomina nam o częstej potrzebie czynienia tego, co właściwe, a nie mówienia o tym. Dobro nie robi hałasu. Milczenie Józefa jest przykładem znakomitego rozkwitu cnoty, roztropności, która polega na właściwym poznaniu tego, co warto robić, a czego należy unikać. Cnota jest z pewnością łaską, ale potrzeba tu również praktyki i własnego wysiłku. Święty Józefie, wprowadź nas w pokorną służbę Panu, która polega na czynieniu dobra i tylko dobra.
Można się zastanawiać, dlaczego święty Józef nic nie mówi w Ewangelii, ale można przeciwnie, zakwestionować naszą potrzebę mówienia w każdej sytuacji. Czy istnieje jakieś autentyczne słowo, które nie rodzi się z ciszy? Nasz hałaśliwy świat zachęca nas do mówienia, do zajęcia stanowiska, do wyrażania swoich chwilowych emocji. Święty Józef uczy, jak praktykować miłość poprzez powściągliwość, aby wprowadzić słowo w życie. Wtedy odkrywamy, że akt miłosierdzia jest najpiękniejszym słowem miłości.
Często mówi się, że Józef mylił się, podejmując decyzję o odesłaniu Maryi Panny. Jednak nie potępia się mężczyzny, którego narzeczona spodziewa się dziecka bez jego udziału. Józef wzbudza współczucie. Rozumiemy, że ma poważny problem. Jednak rozumując w ten sposób, zapominamy, że święty Józef jest człowiekiem sprawiedliwym. To znaczy, że widzi świat z Bożego punktu widzenia. Ta nieoczekiwana sytuacja nie wywołała jego gniewu. Dla niego brzemienność Maryi nie była problemem, ale rozwiązaniem. Nie rozumiał tego, nie widział w tym Boga działającego na rzecz zbawienia świata. Od niego zależało, jakie miejsce w tym zajmie. Józef przeszedł przez to intensywne doświadczenie w głębi ufnej radości. Pozostał w rękach Bożych. Święty Józefie, otwórz nas na obecność Ojca, który działa do tej chwili w naszym życiu dla naszego zbawienia.
Mężu sprawiedliwy, spraw, abyśmy swoje życie postrzegali tak, jak widzi je Bóg.
Józef wiedział, kim dla niego jest Jezus i zgodził się być dla niego ojcem. I wiedział, jakimi łaskami została obdarzona Maryja, a zgodził się być dla niej mężem. To pokazuje, jak bardzo pokora po obnażeniu czyjejś małości objawia jego wielkość. Tylko pokorni mają odwagę być świętymi i wiedzą, że są niczym i że we wszystkim potrzebują Boga.
Niezależnie kim jesteś, masz wystarczająco dużo talentów i wewnętrznego bogactwa, aby marzyć o wielkości i dążyć do doskonałości. Święty Józef, którego liturgia Kościoła każdego roku umieszcza na samym szczycie Wielkiego Postu, jest człowiekiem wyrzeczeń. Pierwszym, na pewno nie największym, ale najbardziej podstawowym, było wyrzeczenie się wszelkiego znaczenia. Nigdy, w żadnej sprawie, w żaden sposób nie udawał wielkiego człowieka. Dlatego nie bał się przyjąć Maryi do swojego domu, oddając jej we wszystkim pierwszeństwo, a przez to samemu Bogu.
Kto może powiedzieć, że jest szczęśliwy? Żeby być szczęśliwym, trzeba być wolnym, a my wciąż pielęgnujemy smutek straconego szczęścia i gorycz z powodu szczęścia, które już nigdy nie nadejdzie. Ta niemoc to nie prawo zasmuconych, ale grzeszników, zbyt przywiązanych do ziemskich radości i niewystarczająco żyjących radością Bożą.
Święty Józef jest zatem przykładem prostej radości z otrzymanego Bożego daru tu i teraz. Nie opłakiwał życia, które w przeszłości planował z Maryją. Mógł poprosić o wsparcie, aby zapewnić przyszłość Jezusowi, ale zaufał Bogu. Przez swoje ogołocenie święty Józef uczy nas, że pewnych rzeczy nie możemy posiadać, zanim ich nie otrzymamy, ale bez wyrzeczenia się ich nie możemy ich otrzymać.
Życie modlitwą, życie jako modlitwa jest kluczem do milczenia świętego Józefa. Nie przekazał żadnych słów, nie zostawił żadnego pisma, ponieważ modlitwa jest sposobem życia, którego uczymy się przez przykład.
Mały Jezus widział pragnienie modlitwy, gdy patrzył na klęczącego Józefa. Modlitwa żyje z pragnienia zbawienia, które ma połączyć człowieka z Chrystusem w łonie Ojca. Milczenie Józefa wiąże się z realizacją tego pragnienia, aby każdego dnia żyć synem w tajemnicy Ojca. Święty Józefie, ożyw w nas pragnienie wiecznego szczęścia. Unieś skromną zasłonę swojego milczenia i pokaż nam, jak się modlisz. Otwórz drzwi swojego domu i zabierz nas ze sobą, aby kontemplować modlitwę małego Jezusa. Daj nam zbawienie w ciszy Twojego zaufania.
Święty Józef miał zadanie, aby w naszych oczach być obrazem Bożego Ojcostwa, prawdziwego Ojcostwa, jako daru od Boga, a nie skradzionego. Nie istnieje nic takiego, co może być zabrane przeciw wiecznemu Ojcu, by przywrócić to świętemu Józefowi, Ojcu z mianowania. Nie ma potrzeby odsuwać Józefa w obawie, aby przypadkiem nie przesłonił Ojca.
Powszechnie wiadomo, że święty Józef był człowiekiem sprawiedliwym, ale mało kto zastanawia się, jaką drogę obrał, aby doprowadzić tę sprawiedliwość do doskonałości. Jak dorastał, jak się uczył, ile poświęcił, aby kiedy nadejdzie ten dzień, rozpoznać Mesjasza, skrytego w łonie Maryi Panny. Dlatego też przyjęcie świętego Józefa za ojca zasadniczo polega na podążaniu za nim drogą człowieczeństwa, którą on sam już przeszedł. Święty Józef, ojciec Jezusa.
Święty Józef odważnie uczy nas, że drogi na skróty, drogi przemocy i gwałtu można uniknąć. Dla Józefa ważniejsze ponad wszystko inne jest oddanie się Bogu. I to wyjaśnia wszystko. Tak więc w dniu, kiedy czuje, że ma wszystkiego dosyć, ponieważ wydaje się, że odebrano mu jego własną żonę, w nocy, kiedy zastanawia się nad drogą, która otwiera przed nim Boże prawo, Józef decyduje, że tylko to, co jest ofiarowane, ma wartość.
Wspaniała i przykładna decyzja. On nie zabierze, nie przybierze dziecka za własne, nie będzie otwierał Bożej ręki siłą. Nie zmuszajmy Boga. Przyjmujmy od Niego, przyjmujmy Go. Święty Józef uczy, Że przemoc odziedziczona w spadku i pragnienie posiadania można przezwyciężyć, przyjmując dar Boży, którym jest Jezus jako dziecko. Szukać Jezusa z Józefem to znaleźć ścieżki pokoju, którym Bóg napełnia swoich bliskich.
Święty Józef jest człowiekiem sprawiedliwym, to znaczy obdarzonym darem mądrości. Mądrość daje posmak boskich prawd, daje doświadczalną wiedzę o Bogu poprzez zjednoczenie duszy z Bogiem w miłości. Jest ona udzielana sercom posłusznym. Napełnia ludzi, których pragnienia są wolne od wszelkiego ducha tego świata.
Spośród trojga członków świętej rodziny święty Józef nie jest największy, jednak to jemu Bóg powierzył swoje najcenniejsze skarby, pokazując, że jego zaufanie nie opiera się ani na naszych marzeniach o wielkości, ani na naszej kruchej doskonałości, ale na pokornej dobroci i codziennej wierności Jego przykazaniom. Józef wszedł do radości Nazaretu, pozwalając Bogu wzrastać w sobie.
Święty Józefie, wierny opiekunie, chroń dziecię Jezus, które uczyniło sobie żłóbek w naszych sercach. Święty Józefie, czujny Ojcze, otwórz nasze uszy na głos anioła, który w porę ostrzega. Święty Józefie, synu pełen blasku, daj nam odwagę, by wstawić czoło pielgrzymowaniu przez noc i aby naszym jedynym punktem odniesienia uczynić słowo.
Święty Józef był posłuszny Bogu w każdej decyzji. O małżeństwie z Maryją, o ucieczce do Egiptu, o osiedleniu się na powrót w Nazarecie, o pielgrzymowaniu do Jerozolimy. Maryja i Jezus polegali na jego autorytecie. Józef nie miał żadnego przełożonego, który by nim kierował. Jego posłuszeństwo ma charakter całkowicie wewnętrzny, zbliżony do głosu sumienia. Święty Józef uczy, że posłuszeństwo to przede wszystkim pełne miłości słuchanie, ukierunkowanie umysłu zgodnie z Duchem Bożym, stosowanie miary ducha do wszystkiego, czego doświadcza Dzieciątko Jezus.